Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na kanale Veto. Dzisiaj gość, od którego można zawsze dużo się nauczyć, Rafał Zaorski. Cześć.
Cześć, witam Was. Dzień dobry.
Ostatnio e, nagrywaliśmy pięć godzin, e, więc coś takiego było. Oczywiście to było podzielone na pięć dni, wiesz, no, w tej samej koszuli, ale...
Nie no, mój organizm już przy, przypomina sobie ten stres i sześć godzin zaczynam się denerwować, że to może tyle potrwać.
Tak, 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 tak.
Nie wiem, czy mam tyle czasu.
Tak. Nie, dzisiaj, dzisiaj króciutko, dzisiaj skomentujemy dwa takie newsy. Um, geopolitycznie, zostaniemy przy geopolityce, zostawimy Ci tą spekulację, spotkamy się dopiero, bo jesteś teraz w pozycjach różnych, no nie? Czy, czy nie?
A nie, zamknąłem wszystko w piątek, tam wyłapałem shorty na DAX-ie, jakieś tam takie rzeczy, jak ktoś mnie obserwuje.
Te zagrania można obserwować na Trading Jam Session na grupie na Facebooku. Widziałem tam rozegrania na funcie, funt, funt dolar.
No, na, te, no, na tym akurat straciłem, ale na T J S-ie zawsze wcześniej daję niż, znaczy przed faktem jakby dokonuję transakcji, a nie po fakcie pokazuję i dlatego też pokazuję i straty, i zyski, to jest normalne. Jakby odczarowujemy spekulacje, bo to nie jest tak, jak szkoleniowcy to mówią, że ciągle zarabiamy. Wolność finansowa, <laughs> trzydzieści tysięcy miesięcznie, zarób z nami, nie?
Jak?
Tak, nie da się po prostu tak, systematycznie, nie?
Okej, rozumiem.
Ale ten rok będę miał na minusie, to już też mówiłem na grupie u siebie, tak mam, tak? dwa tysiące piętnasty miałem na dobrym plusie, dwa tysiące szesnasty stra- straty miałem.
No mówiłeś w materiale, że prędzej zbankrutujesz coś tam, niż zrobić taki ten wynik, o którym marzysz.
No, pa- patrząc empirycznie na żywo, o, jak są żywoty świętych, to żywoty spekulantów, no większe prawdopodobieństwo jest, że tak za- zakończę karierę, chociaż mam nadzieję, że na tej kolejnej może fali wznoszącej postanowię się ustatkować i odpocząć, nie? Nie, nie, nie robiąc tak jak Livermore, czyli grając do końca, nie?
To życzę, życzę ci tego. No tak, no.
Bo hajem dla Livermore'a był dwudziesty dziewiąty rok i wtedy powinien przejść na emeryturę jak Bernard Baruch, drugi spekulant, który zarobił na wielkim krachu i, i był wtedy doradcą prezydentów i szanowanym człowiekiem, który przeżył drugą wojnę światową, tam w latach pięćdziesiątych umarł, nie?
Odpuścić po prostu.
No.
Mhm. No to będzie ciekawie obserwować historię Rafała Zaorskiego.
Ale wiesz coś, jest coś dziwnego? Wszyscy bardziej pamiętają Livermore'a niż Barucha, nie?
Bo on zrobił co, więcej emocji?
Bo się zastrzelił na końcu.
Czy... No okej, dobra, to każdy będzie o tym...
<laughs> No tak, no.
Okay.
Tak samo bardziej pamiętamy o Kurcie Cobainie, który też się gdzieś tam za, zastrzelił z Nirwany, nie?
Mhm, no tak, masz rację.
No. A jakby dożył teraz, to pewnie by jeszcze koncertował, ale nikt by o nim...
Masz rację.
A nie, nie, nie wzbudzałby takich emocji, nie? No.
A jak, jak rozgrywasz aktualnie na przykład taki konflikt właśnie U S A Chiny? Bo no zacznijmy od pierwszego newsa może.
Tak jak... No tak, tak jak rozmawialiśmy...
Przeczytać? Widzą?
No tak.
Dobra. Moi drodzy, takiego połączenia jeszcze nie było. Pierwszy pociąg z Chin dotarł do gdańskiego portu i tak powitano w historii pociąg towarowy z chińskiego miasta Xi'an w Gdańsku. I on jechał aż, znaczy a już aż tylko dziesięć dni. I skład w czwartej dotarł do portu, to jest news dwudziestego pierwszego listopada. I Tra- tradycyjnie drogą morską mówimy o czterdziestu do pięćdziesięciu dni, a teraz jest e, z centralnych Chin do Gdańska w dziesięć dni można przejechać. To jest taka ładna mapka właśnie z jakich tam miast chińskich jedzie to prosto do Gdańska.
Mhm.
No i mamy kolejne wpływy chińskie w Polsce.
Tak.
I może od razu ten drugi news dla kontry.
I, i jeszcze po, połącz to z AliExpress, które jest już w paczkomatach InPostu, nie?
Okej. To zaraz jeszcze da, tylko kontra, bo jeszcze Trump oczywiście, gdyby nie ja, Hongkong byłby zmiażdżony w czternaście minut. Prezydent U S A powiedział w wywiadzie dla kanału Fox News, że gdyby nie on, to, o, to Hongkong byłby zmiażdżony w czternaście minut przez chińskie wojska. Te, jak dodaje Donald Trump, nie wkraczają, ponieważ poprosił o to prezydenta Xi Jinpinga, relacjonuje Reuters. On ma milion żołnierzy stojących pod Hongkongiem, no, którzy nie wkraczają, bo ja tam powiedziałem im, żeby... No, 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 not on my watch.
No, ja bym czytał gdzieś to między wierszami, nie? Zresztą polecam wszystkim przeanalizowanie, co się działo w prasie przed drugą wojną światową i tak samo przed pierwszą wojną światową, nie?
Mhm.
Przed drugą wojną światową pragnę przypomnieć wszystkim, że Trzecia Rzesza była najszybciej rozwijającym się krajem przez dziesięć lat, odkąd Hitler objął z partią, z partią nazistowską rządy i też się rozpływano nad nowymi budynkami, autostradami, jaki to jest kraj i tak dalej.
Wszystko na wekslach, na, na długo.
No, do, dokładnie, ale też ciężką, ciężką pracą tego, można powiedzieć, narodu. Ale z drugiej strony był to autorytarny, rządzony silną ręką, silną, silną ręką państwo, które według mnie nie różni się, a z dużymi resentymentami wynikającymi z pierwszej wojny światowej, dokładnie.
Tak, z traktatem, no.
A mamy Chiny, które mają o wiele <laughs> większe resentymenty i sprane mózgi przez Mao i te resentymenty sięgają wojen opiumowych i tych niewątpliwie złych traktatów, traktatów handlowych dla, dla Chin. I one się odbijają na obecnej polityce Chin, tak? I uważam, że to, co się w tej chwili dzieje, na przykład ten, ten transport, pierwszy transport do Gdańska, do portu, do, do, do portu, jest niewątpliwym sukcesem tej polityki Chin, otwarcia innych szlaków niż morskie, które są kontrolowane przez Stany Zjednoczone i będą kontrolowane przez Stany Zjednoczone, bo oni tego nie odpuszczą.
Mhm.
I to już jest jeden z takich elementów szykowania się na długą wojnę, zimną wojnę, bądź ewentualnie jakiś proxy war z Chinami, tak? Bo każdy z tych państw rozkłada w tej chwili sobie te pionki na szachownicy. I o ile pewnie Bartosiak by mógł powiedzieć dziesięć razy więcej na ten temat i on jest o wiele lepszym ekspertem ode mnie, bo ja tylko patrzę od tej strony spekulacyjnej i historycznej, e, więc dla mnie ten Ten, to zderzenie, to będzie zderzenie dwóch systemów. Rządy prawa, czyli Stany Zjednoczone, wolność yy, i hegemon, jednocześnie z, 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 taką, z, z taką próbą utrzymania tej hegemonii, kontra Chiny, które chcą podważyć, ale są jednocześnie państwem autorytarnym. I gdyby nie ta autorytarność tych, tego państwa, nie rzuciliby wyzwania Stanom Zjednoczonym, bo ciężko w takim szybkim czasie zbudować gospodarkę bez centralnego planowania. Ale potem następuje ten moment, tak jak teraz, kiedy Chiny muszą się zdemokratyzować, żeby prześcignąć Stany Zjednoczone, bo tylko demokracja przyciąga kapitał, rządy prawa przyciągają kapitał, nie?
Mhm, mhm.
I ja zawsze zadaję pytanie, kto wygra, to ten, do którego będziesz chciał włożyć kapitał. Czy, i jest takie też, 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 też pytanie, które trzeba sobie zadać. Czy w tej chwili, widząc, że wierząc w media, które głoszą, że Chiny wygrają, zabrałbyś swój kapitał z banku i przeniósł się do Chin? No nie. Ale znowuż Chińczycy cały czas uciekają z Chin z kapitałem do Melbourne, do Stanów, do Vancouveru, wykupu-, wykupują nieruchomości i, i, to, i to jest fakt jakby.
Stanów. Mhm.
Kapitał ucieka z rządów, z państwa, w którym nie ma rządów, rządów, rządów prawa i w którym yy, no nie ma tej wolności, nie?
Jacek Gniadek dzisiaj powiedział, że jeszcze przyjdzie na kanał Veto, ale pokrótce powiedział, że w ogóle w Chinach jest, są dwa światy, jest oficjalny, gdzie ludzie są zarejestrowani i jest podziemny świat, gdzie ludzie nawet nie mają e, dowodów osobistych, nie mają takiego ich PESEL-u, że nawet e, osoba nie może się zarejestrować jako obywatel, ponieważ bez pozwolenia wyruszył z wioski do miasta do pracy.
Tak. No dokładnie.
Taka ciekawostka.
Tak było też w Związku Radzieckim, kiedy wieś nie mogła się przenosić do Moskwy, bo były potrzebne odpowiednie dokumenty, pozwolenia, granice były zamknięte miast, obwodów i, i to się dzieje w tych autorytarnych, centralnie sterowanych państwach, nie?
No.
Ja nie wyobrażam sobie sytuacji, w których ty jako obywatel chiński mówisz, tak jak mówisz do Trumpa, że jest idiotą, głupkiem, fuck you, Trump i tak dalej.
A, no. No ja wiem, o co wiem, o co chodzi.
I zrób to samo w Chinach, powiedz o Xi, powiedz,
No i są służby specjalne, które tak wiesz, usuwają takich, takie osoby.
zamkną ci kanał, pójdziesz do więzienia z byle jakiego powodu, prokurator cię oskarży o wyssane z palca, dokładnie, i, i cię oskarży.
Mam przykład. Pedofilię na pewno.
Ja nie mówię, że w demokracjach to się nie zdarza, jakieś fałszywe rzeczy i tak dalej, ale jednak y, mówimy o systemie kapitalistycznym, zresztą jesteśmy na fajnej konferencji Weekend Kapitalizmu y, i kapitał będzie szedł w kierunku tych gospodarek, które zapewnią rządy prawa i wolność, tak?
Mhm.
A teraz, i te, teraz jeśli byśmy mieli wysortować na świecie te państwa, no to jest dużo takich państw, które zapewniają rządy prawa i wolność, tak? No Polska, można powiedzieć, że zalicza się do takich, do takich państw. Mamy prawo, możemy wygrać sądem, możecie powiedzieć o prezydencie coś tam. Oczywiście są ustawy, które też chronią prezydenta w odróżnieniu od, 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 od Stanów, ale mamy jednak jakiś, jakiejś formule rządy, rząd, rządy prawa i wolność, nie? A z drugiej strony kapitał będzie szukał wśród tych państw z rządami prawa i wolności Państwa, które ma armię, które potrafi ci zapewnić bezpieczeństwo tych środków, tego kapitału, państwa, które kontroluje szlaki handlowe i państwa, które ma międzynarodową walutę. I te wszystkie pięć rzeczy Stany Zjednoczone spełniają.
Mhm.
Tak? I Chiny jako takie państwo autorytarne będzie próbowało podważyć kilka tych aspektów, nie? Czyli na przykład ten, nawiązując do tematu, czyli tego postu, znaczy postu, artykułu na temat pierwszego transportu, to jest podważenie kontrolowania szlaków handlowych przez Stany Zjednoczone, tak? Czyli zrobienia alternatywnych w postaci szlaków śródlądowych, które kiedyś, no nie oszukujmy się, też istniały i były nawet bezpieczniejsze. No, mówimy o jedwabnym szlaku, tak? W momencie, kiedy nie istniał handel bezpośredni, taki jak teraz, statkami z Chin do, do, do Egiptu na przykład, tak?
Mhm.
Albo do, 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 do państw Bliskiego Wschodu. Wszystko odbywało się jedwabnym szlakiem, tam koło pustyni Gobi i, i, i przez Iran, tak? I w tej chwili jest, jest, jest próba odtworzenia tej, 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 tej koncepcji, nie? I jeszcze jeden tekst wam jakby, bo, bo to, co się dzieje, możemy zaktualizować to, co się dzieje, nie?
No dawaj, no.
Ja bym tak, zwrócił uwagę jeszcze na jedną ważną rzecz, nie? Bo jak połączymy sobie te układanki, nagle nam coś zacznie to układać. Zobaczcie, że Chiny zaczynają sortować obywateli, tak? Po co to robią? Każdy rząd autorytarny zaczyna wzmacniać tą swoją władzę autorytarną i kontrolować społeczeństwo. Robił, robiły to Włochy faszystowskie, robił to Związek Radziecki. Polecam obejrzeć sobie Obywatela Jonesa Agnieszki Holland. To jest o reporterze, który w latach trzydziestym, trzydziestym drugim, trzydziestym trzecim, kiedy, kiedy był wielki głód, hłodomor na Ukrainie. To jest, to jest film na faktach. Opisywał, opisywał rzeczywistą, rzeczywisty obraz Związku Radzieckiego, bo chcę wam przypomnieć, że w tamtych czasach, latach dwudziestych, trzydziestych, po NEP-ie i po wszelkich sukcesach budowy fabryk w Związku Radzieckim na całym świecie istniał taka propaganda sukcesu nowej drogi socjalizmu, nie?
Mhm.
Alternatywa dla Stanów Zjednoczonych, dla kapitalizmu brytyjskiego i amerykańskiego, nie? I zresztą wrzucałem w związku z tym artykuł z tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku, w którym Głos Wielkopolski pisał wielkim możliwa współpraca między Związkiem Radzieckim i U S A.
Możliwa współpraca.
Co się wydarzyło potem w ciągu pięćdziesięciu lat, to wiemy. Możemy analizować historię, która się potem wydarzyła, wiedząc więcej niż te osoby, które czytały ten artykuł. Oczywiście to była wszystko fikcja. Tak samo Chiny obecnie to jest fikcja. I teraz zwróćcie uwagę na zacieśnianie tej kontroli chińskiej nad, na, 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 nad obywatelami. Zauważcie, że Iran zablokował cały internet i Rosja przeprowadziła testy blokowania całego internetu.
Mhm.
I tak.
Jeszcze robią własną Wikipedię też.
Co robią Stany Zjednoczone w tym momencie? Pamiętajcie, że Stany Zjednoczone nie działają w sposób bezpośredni przez agencję, oczywiście jest N S A, ale mają różnego rodzaju swoje, można powiedzieć, firmy, które współpracują, bo nie, nie, nie oszukujmy się, Facebook współpracuje pewnie z C I A, tak samo Google i wszyscy oni są w jednym państwie i dbają o swój interes. Musk wypuszcza Starlink.
Mhm.
Projekt, który ma być internetem dla wszystkich, ale czy ten internet będzie blokowany? Nie będzie. Jeśli oni rozsieją całą siatkę satelitów z internetem nad, jakby w strefie międzynarodowej, no bo nikt nie może tego zestrzelić.
No co, takie nowe, nowe samoloty z ulotkami będą? W sensie, że będziesz mógł, wiesz, jak lecił samolot, ulotki rozrzucał nad, nad miasto, to tak samo będziesz mógł dać dostęp do internetu Chińczykom spoza głównego netu.
I wyobraźcie sobie, że tu jest wojna kulturowa, czyli jeśli Chiny zabraniają dostępu do YouTube'a i nie wiedzą nic na temat, co się dzieje w Hongkongu, bo w środku jest cenzura, to Stany Zjednoczone obchodzą to w ten sposób.
Mhm.
I takie same sytuacje mieliśmy w przeszłości. To jest taka sama tematyka, taka, taka sama zasada działania różnych wojen, gier politycznych i propagandowych. Mieliśmy w Polsce stacje kontrolowane przez rząd, a jednocześnie z zachodu Radio Wolna Europa, nie? I wszyscy pod poduszką to, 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 to słuchali. I będziemy mieli wojnę kultur, która oparta jest na wolności i rządach prawa kontra Chiny, które to jest partia komunistyczna, gdzie jednostka jest, jest podporządkowana pod, pod, pod ogół, państwa autorytarne. I nieważne, co złego powiemy o Stanach Zjednoczonych, wolę żyć w kraju, w którym będę mógł powiedzieć,
A jak ty, czy to jest jakoś rozgrywasz to spekulacyjnie jakoś w formie, wiesz, tej geopolitycznej, wykorzystujesz to w spekulacji, żeby zarobić?
znaczy ja gram na to, że Chiny upadną, tak? Że na końcu, demo, że demokracje mają o wiele więcej siły w sobie i na końcu wygrają z każdym autorytarnym rządem w długim, w długim terminie. Nie? Że jakby implozja wewnętrznych absurdów w autorytarnych rządach, czy to w Związku Radzieckim, w trzeciej Rzeszy, czy w Chinach komunistycznych, jest zbyt duża, żeby ludziom robić wodę z mózgu, nie? W pewnym momencie to się skończy, nie? W pewnym momencie nie da się oszukiwać tych ludzi no, cały czas, nie?
Mhm.
I tworzyć fikcji. A na, a na, a na tym to polega. I teraz jeszcze ważna rzecz odnośnie demokracji amerykańskiej i tych naszych systemów. Musicie też pamiętać, że mm, demokracja jest systemem, który, który jest w ciągłym kryzysie.
Mhm.
Zawsze jest w kryzysie. Jak sięgniecie w przeszłość, polecam stare gazety, są archiwa dostępne, to nie było roku, jakiegoś okresu, w której nie byłoby jakiegoś burdelu w sejmach, w Senacie, w Kongresie, nie byłoby jakichś kłótni, jakichś afer. Demokracja jest systemem, który jest w ciągłym kryzysie wizerunkowym, tak? Jest ciągle źle. Ameryka upada już od pięćdziesięciu lat, nie? I upadł <laughs> Związek Radziecki. W tej chwili Ameryka już dogorywa od dwutysięcznego roku od bańki internetowej i, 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 i nadal żyje, i nadal funkcjonuje, nie?
No i tyle. A to, co, to, co mamy teraz do czynienia, z tym, co mamy do czynienia, no to Chiny próbują na wszelkie sposoby uniknąć pułapki, w którą wpakowują je Stany Zjednoczone. I tu są dwa scenariusze, bo nie sądzę, żeby Chiny upadły w takim katas- takiej katastrofie, wykolejeniu w jeden rok, nie?
Mhm.
Raczej będą się bronić ze względu na te resentymenty. Nie podpiszą traktatów, które będą opłacalne dla Stanów Zjednoczonych, więc Stany Zjednoczone będą musiały ich powoli, powoli cisnąć, tak jak Związek Radziecki, nie?
Mhm. Aż padnie, no. Czaję.
No i tyle. I, i Chiny mają wyjście, no mogą się zdemokratyzować, no ale jak się zdemokratyzują, to Stany Zjednoczone kulturowo myślę, że je zajadą, nie? No.
Mówiłeś o tym, skończymy na razie ten temat geopolityczny, ale mówiłeś o tym, że, że kiedyś kończy się pranie wody z, z mózgu, tak?
Czyli <laughs> tak.
Robienie, robienie wody z mózgu, bo chciałem przejść gładko jeszcze do tej jednej sprawy, która łączy ciebie i okazało się, że Daniela Piesto dostał wezwanie, Daniel Piesto, na rozprawę w sprawie FutureNetu, czyli jest teraz, są pozwy na
A, dzwonił do mnie Daniel z pytaniem, co to za rozprawa jest. I sobie przypomniałem, że rzeczywiście był podany jako jeden ze świadków.
ze świadków.
Oczywiście jakby zrezygnował, to, to też nie, byśmy, nie, nie, nie robilibyśmy z tego problemu, ale chyba się ucieszył nawet.
Bo zro-, zrobił w ogóle, Daniel Piesto występuje na kanale veto jako ekspert od nieruchomości, ale kiedyś zrobił taki film właśnie, że FutureNet to jest piramida, a McDonald's to nie jest piramida, coś takiego.
Tak. Tak.
No i na podstawie tego został wezwany jako świadek do sprawy.
Znaczy między innymi, ale też wśród świadków jest y, osoby eksperci z U O K I K u, z K N F u, tak?
Mhm.
No, proszę pamiętać, że y, sprawa FutureNetu to jest sprzed roku, kiedy nagrałem ten film, filmik Piramida na F. Oni się obłażyli, że nie są piramidą i nie padną. No w tej chwili nie sposób się zapisać do FutureNetu.
Bo nie ma już.
No tak, w Korei tam ich szukają, ścigają, jakieś w tle gambijskie paszporty i dziwne, dziw, dziwne historie.
Aha. Mhm.
I FutureNet no, nie oddał całych, wszystkich pieniędzy, nie, nie spełnił obietnic, które, które miał, miał, miał spełnić, a tutaj kolega Piesto nagrał fajny film, który w tamtym czasie nie był zablokowany, no pewnie dlatego, że może też jest prawnikiem, tak, i dobrze się do tego przygotował.
Mhm.
I, i niedługo będziemy tych świadków powoływać, więc będzie na pewno no, ciekawy kabaret. My to traktujemy jako sprawę, no, no myślę, że wygraną, tak?
Mhm. Dobra.
No.
I jeszcze jedna informacja. Na tym kanale będziecie, oczywiście zapraszam Was do zobaczenia poprzednich odcinków z Rafałem, ale też będzie wystąpienie właśnie z Weekendu Kapitalizmu na tym kanale, więc zapraszam Was serdecznie do oglądania.
A, a propos jeszcze tego robienia wody z mózgu, no bo tam Piesto nagrał ten film ze względu na to, że Żukiewicze i wszystkiego rodzaju naganiacze próbują mówić o tym, że piramida jest normalnym biznesem, który się po prostu wykoleja w pewnym momencie i jest takim samym biznesem jak wszystkie inne biznesy, bo wszystkie biznesy są piramidą finansową, bo mają swoich klientów, członków, pracowników, jakiś system.
No tak, pamiętam te filmy. Jak okej, okay, pamiętam.
No. I, i to jest robienie ludzi wody z mózgu, tak? No, także tak podsumowując temat, nie?
Także, także moi drodzy, uważajcie na to, żeby nikt wam nie robił wody z mózgu i powodzenia dalej w waszych spekulacjach, inwestycjach i w edukacji. Do zobaczenia wkrótce, cześć.
Dziękuję.